Postanowiłam dzisiaj nagrać ten temat. Zaraz spróbujemy udostępnić, zobaczymy, gdzie. na żywo jeżeli jest ktoś kto mógłby mi powiedzieć czy mnie widać i słychać to będę wdzięczna I słychać. Mhm. Halo, halo. Czy ktoś mógłby mi napisać, czy mnie widać i słychać? Bo nie widzę. Mhm. Okej, okay, dziękuję bardzo. Widać i słychać. Dziękuję serdecznie. Przyszła do mnie taka podpowiedź, inspiracja, żeby podzielić się tym tematem zależności, uzależnienia, zniewolenia. Ten temat wypłynął mnie po raz pierwszy w sesji i zainspirował mnie, żeby podzielić się z Wami. Być może też jest tak u was. Miałam klientkę, która ma dorosłe dzieci. Dorosłe, samodzielne. Wyszła ponownie za mąż. I ma męża już od iluś tam lat. I no to, że te dzieci jakby rywalizują z tym nowym partnerem. To się zdarza w większości związków, bo przychodzi potencjalny, nie wiem, kandydat, partner. To dzieci w swój naturalny sposób czują zagrożenie i, i traktują tą osobę często wrogo. To musi trochę potrwać, ale tu jest mowa o małych dzieciach, mniejszych nastolatkach, ale tu są dorosłe dzieci. I spotkałam się z czymś takim, że moja klientka zadzwoniła do swojego ojca, który już ma tam powiedzmy ponad 80 lat. A on na wejściu do niej powiedział: Tak, nie rozumiem, jak mogłaś zamienić dzieci na męża. Kto jest ważniejszy? Powiem Wam tak, że różne rzeczy widziałam, spotykałam się z różnymi. No, ale tutaj, jakby, no jest to takie. Trudno mi teraz znaleźć słowo, ale pewnie też macie takie sytuacje. W Polsce jest coś takiego, że są takie tradycje, że dzieci często są. Długo z rodzicami. Rodzice na przykład się zapożyczają, czasem biorą kredyty, żeby wysłać dziecko na studia. Podświadomie inwestują w swoją starość. Czyli jak ja teraz wszystko dam temu dziecku, wypróję się, to ono się na przykład na stare lata mną zajmie. Nie wiem, czy wiecie, to nie jest czysta intencja. Jeżeli ja chcę pomóc mojemu dziecku, żeby poszło na studia z serca, to jest ok. Ja mam bliską osobę w Hamburgu. No teraz mamy mniejszy kontakt, ale wtedy, jak ja byłam w Hamburgu, to on miał kontakt z taką. Młodą kobietą, która była na studiach w Hanowerze, i ta dziewczyna nie mogła oczekiwać pomocy od swoich rodziców, więc ona o trzeciej w nocy na rowerku, zimno nie zimno, wstawała, rozłożyła gazety, robiła jeszcze inne rzeczy, żeby móc studiować. I później te nasze, te nasze sukcesy. Są już niezależne od niczego, od nikogo. Ja myślę, że one też tak lepiej smakują. Ja sobie przypominam, że jak ja byłam w liceum ekonomicznym, to ja jeździłam do Sianorżent jako kolnerka z ZNTK. Jeszcze było wtedy zakłady naprawcze taboru kolejowego w Lubaniu. I tam oni mieli swoją stołówkę i jeździłam do Sianorżent Na trzy tury obsługiwałam 120 osób, trzy razy po 40. Często, jak nie starczało do maszynki, to, to nożą kroił się chleb. I nie dlatego, że musiałam, bo, bo mi rodzice nie stawiali takich wymagań. Ja skończyłam szkołę najpierw handlową, więc tutaj, jakby, rola podstawowego wykształcenia takiego podstaw rodziców, czyli zawodu, kończy się. Czyli, jak ja chcę iść sobie na, do liceum, no to ja. E, to już ten rodzic, nazwijmy to tak, nie ma tego moralnego obowiązku dać tych podstaw dziecku. I ja jeździłam dlatego, żeby, żeby sobie coś kupić i odciążyć tych rodziców. Ale nie mówię tego dlatego, żeby sobie jakieś tam chwały dodawać. Ale gdzieś to, to było w środku taka w pewnym sensie niezależność. I chciałam powrócić do tego. Do tego przykładu, właśnie tych zniewoleń, tej matki, która momentami już nie wytrzymuje. Z każdej strony presje, dziecko jedno chce, drugie chce, i takie przeszkadzanie w życiu tej matki. No, to nie musi być tylko matka, ale to może być też ojciec, który sobie gdzieś mu pierwszy raz ten związek nie wyszedł i chce sobie, ułożyć ponownie życie. I powiem wam, że takie sytuacje mają często miejsce. Nie wiem, czy wy macie takie sytuacje, czy, czy ktoś chciałby być może się podzielić taką sytuacją, że, że też nie wacie albo bliskie osoby takie sytuacje, bo taka postawa roszczeniowa dzieci, czy czy rodziców, którzy wykształci, wykształcili dzieci, bo pamiętajmy o tym, że jeżeli rodzice tak dają, dają, dają te pieniądze, dzieciom pomagają, zwróćcie uwagę, że dają sobie prawo do mówienia tym dzieciom, jak mają żyć, do tak zwane wtrącania się do ich życia. A więc to jest takie, no, no to jest zniewolenie w pewnym sensie. I, i tutaj chciałabym zwrócić na to, na to uwagę, jak z tego wyjść, postawić swoje granice. Dorosłe dziecko, jeżeli je wyręczamy, pomagając mu zbyt dużo, odbieramy mu siłę i moc. Czyli rodzic jest dalej większy i wiele lepiej, więc robi wszystko, żeby dać temu dziecku, i to dziecko często nie ma motywacji do tego, żeby się zmierzyć, stanąć w tym, co jest trudne, bo robiła za to, za nią czy za niego mama. Zdarzają się sytuacje, że. Małżeństwa z dziećmi przez wiele lat mieszkają z rodzicami. Ja rozumiem, że na początku, no różnie jest nieplanowane coś tam i zdarza się także, że mieszkają przy rodzicach, ale ja na przykład zaobserwowałam w Niemczech, że tutaj dziecko jak kończy 18 lat, nie zawsze, ale w większości, ma sobie poszukać mieszkania, ma pracować i się utrzymać. I według mnie to jest zdrowy model. Czyli od tak zwanej pełnoletności, 18 lat tego dowodowego, młody człowiek już musi zadbać o siebie. I wtedy on nie patrzy na to, że mają mu ktoś dać. Dzieci, szczególnie dzieci z syndromem DDA, które wychowały się w poczuciu jakiegoś braku, czyli na przykład, jeżeli ojciec był alkoholikiem, to dzieci później mają postawę roszczeniową do mamy, dlatego że zafundowała im takie życie. Często się zdarza tak, że mówią nawet, a nie mogłaś odejść, rozejść, zostawić. No i, i, i obciążają jakby tym, nie? I ta sytuacja, która, która dzisiaj, dzisiaj była, no właśnie ona była z tej postawy tych dzieci, bo gdzieś tam tato pił, mama się rozeszła i ma drugi związek i, i te dzieci mają taką postawę roszczeniową, wtrącają się wręcz do, do życia y, y, tej mamy, y, żądając za dużo. A więc pozwólmy innym ludziom żyć po swojemu, pozwólmy sobie żyć po swojemu. Uwalniajmy się jak, naj, jak najszybciej od tych zależności. Są osoby, które mają taki wzorzec, które zawsze muszą od kogoś zależeć w różny sposób, w różnej sytuacji. Być od kogoś, od czegoś zależne. A bycie zależnym to jest bycie niewolnym, nie? Wolny człowiek to, to jest ten, który nie jest zależny od niczego ani od nikogo. Choć tak zwane te prawne rzeczy, które o, przepisy, nazwijmy to tak, to. Które, które są, no to no, tak jak teraz, na przykład, gdzieś tam wprowadzają jakieś zależności od, od tego, co się dzieje, od, tak jak mówię, nadawanie przepisów, zniewalania, ale w pewnym sensie jest, jest to też zniewolenie. Jak to jest u Was? Czy chcielibyście się podzielić? Czy macie swoje dzieci, które są zależne od Was? Jeżdżąc 15 lat do opieki ludzi starszych chorych, spotykałam się z takimi sytuacjami, że mama miała 92 lata, córka 72 i dzwoniła każdego ranka, dzień w dzień, dzień w dzień, o 7.15. I o, o 7.15 powiedzieć dzień dobry, i wieczorem powiedzieć dobranoc. I wiecie, niby to jest w porządku, bo się mamą y, interesuje, ale to jest też uzależnianie kogoś od siebie. To jest też kontrola. To jest taka pod innym, jakby to nazwać. Pod inną nazwą kontrola tej drugiej osoby. Czyli wiecie, w zdrowy sposób przecież nie dzwonimy do kogoś codziennie, tylko dlatego, żeby co innego osoby zakochane, nie? Lub w takich na różowych chmurce związkach, to, to wtedy te motylki, jak latają, to jest taką przyjemnością, ta siła przyciągania. Ale. Później w tych różnych relacjach to jest właśnie kontrola. A więc spróbujmy dać sobie, pozwolić sobie żyć po swojemu i pozwolić innym. Nie zmieniajmy ich, nie zniewalajmy. Jeżeli idzie to dziecko na studia, bo ja spotkałam się też z taką sytuacją, Mojej koleżanki zaczęła mi opowiadać, jak to syn doktorat zrobił i tak dalej, i powiedziała coś takiego: Ja inwestuję w tego swojego syna, ja jestem dumna. Ja wiem, a co zrobiłaś dla siebie? Zatkała. Po prostu, no, no jak? No ja, ja, ja syna tutaj. Nie, ale ty, nie będę mówiła tu imienia, ty co zrobiłaś dla siebie przez ten czas? Nie wiecie, była zła wręcz, nie umiała odpowiedzieć. Ona, wyrzekając się swoich rzeczy, inwestowała z tego, w tego syna, po to, żeby później mi przez pół godziny, na przykład, pewnie nie tylko mi opowiadać, jakie to on ma sukcesy. <coughs> Przepraszam. Zliną się zacznusi. <tryk> jakie, jakie ma sukcesy, i jak jest tego dumna, że tam gdzieś przy rektorze, profesorze, doktorze. Wiecie, chyba to nie o to chodzi. Albo pomagam z miłości mojemu dziecku. Albo inwestuję. Bo jeżeli ja inwestuję w swoje dziecko. To znaczy, że ja oczekuję czegoś od tego dziecka, prawda? A więc czy inwestuję, czy rzeczywiście moja pomoc jest taka? I jeszcze jedna rzecz. Czy to dziecko bądź ta druga osoba tej naszej pomocy chce? Zapytajmy może, czy, czy chce, bo często jest tak, że rodzice zapisują na te swoje niespełnione marzenia, tego czego nie dostali w dzieciństwie, to zapisują na karatę. Tak wypełniają tym dzieciom czas, że te dzieci nie mają czasu na dzieciństwo. Bo ja pamiętam swoje dzieciństwo, ja pamiętam czas na zabawę, ja pamiętam czas przyjścia ze szkoły, lekcje i szybko na dwór. A teraz w szkole jest tego bardzo dużo. No teraz nie chodzą, uczą się online. Jest bardzo dużo i jeszcze ten rodzic dokłada. Rodzic pracuje na dwa etaty, żeby wykształcić i pomóc dziecku, pomóc się wybudować. I, to, i rodzic nie ma życia, a dziecko nie ma życia. I są to te zależności, uzależnienia i zniewolenia. Nie pozwalajmy się zniewalać my siebie i nie zniewalajmy innych ludzi. Bóg stworzył nas wolnych i niezależnych. A więc uszanujmy to. A więc dziękuję bardzo. Tak popłynęło mi taka inspiracja i tym się chciałam z Wami podzielić. Dziękuję za uwagę, wszystkiego dobrego. Do następnego razu.